Hej, witam Was na serii Mam Smaka na Piątaka. Jest to już trzeci zestaw, więc jeżeli nie oglądaliście pozostałych tamtych dwóch, to zapraszam. A tutaj dzisiaj zobaczymy, jak się spisze zestaw trzeci. Na szybko wyjaśnię zasady. Mam naszykowanych pięć zestawów tych samych zdrapek. Wszystkie zestawy mają kwotę na właśnie na pięćdziesiąt złotych i po prostu będziemy patrzeć, który zestaw okaże się najlepszy. Jest to tak jakby też losowe zdrapeczki, tak jakby udawane paczki, bo łącznie koszt to dwieście pięćdziesiąt złotych. Zapraszam Was do oglądania. I oczywiście przypominam Wam o trwającym konkursie na moim kanale. Więcej szczegółów w tym odcinku, gdzie drapię zestaw pierwszy, więc zapraszam do wzięcia udziału. Oczywiście jak zawsze zaczynamy od zdrapki z y, gorączka złota i numer dwadzieścia pięć tu mamy. Tak jak mówiłam, mam dużo dwudziestek piątek. Wiśnia, oczywiście szukamy monety albo symbolu garnka, więc zobaczymy, czy się coś trafi. Póki co mamy autko, mogłoby być. Tak, takie coś mamy. Na razie jakby nic w sumie, ale nie ma co się poddawać, szukamy. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi właśnie jak to wyjdzie, który zestaw okaże się najlepszy. Zestawy były kompletowane oczywiście losowo, nie sugerowałam się żadnymi numerami ani nic. Jak mi się zestawy ułożyły, tak były. Tak właśnie są nagrywane. Mamy monetę, czyli mamy wygraną. Oczywiście nie podwajamy, ale mamy już coś. Na pewno coś już będzie w tym odcinku. Skrzynia przydałaby się w bajecznej kasie. I zegar, ale fajnie, że mamy wygraną. A co mamy pod monetą? Mamy zwrocik, ale zawsze cieszę, więc fajnie. Powiedzmy, że się spisała, no bo pewnie, że się spisała. Teraz bajeczna kasa z numerem siódmym, o. A to ciekawe. Czy okaże się właśnie siódemka ok? Niebawem się to wyjaśni.
czternaście i dziewiątka to są nasze liczby, których będziemy szukać. Tak i skrzyni albo worka, tak jak właśnie mówiłam wcześniej. trzydzieści jeden, to nie mamy tego. Ósemka, dwadzieścia cztery, czwórka, jedziemy dalej, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć nie ma, jedenastka, trzy, no siódemka, pokazuj się, fajna tutaj, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, nie szukamy, piątka, osiemnaście, siedem, czyli obok, dwadzieścia osiem, a my szukamy trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, piętnaście, dwanaście i ostatnia szansa niewykorzystana, no bo nie mamy tego. Niestety baje-, bajeczna kasa nie była bajeczną. To teraz czas na wielką czarną perłę z numerem dziewiątym. A będziemy szukać tych symboli tutaj, o. Więc niech się znajdują. Ananas. No, chwilowo nie ma nic. Tak. Tulipan. Kwiat. Gwiazda. Ostatnie już symbole.
I ostatni podkowa. No jakoś nie bardzo. No to góra kasy z numerem, którym dziewiątym też. O. Tu też szukamy naszych liczb i oczywiście symboli. Żadna to nie jest nowość, więc nie będę już tłumaczyć, po prostu lecimy z tematem. trzydzieści jeden, czterdzieści dwa, dwadzieścia trzy. Tak, póki co nie ma nic. czternaście mamy? Nie, niestety nie. trzydzieści siedem, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć nie ma. piętnaście nie mamy. trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, czterdzieści cztery, trzydzieści osiem, nie, my szukamy trzydzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć nie szukamy, osiemnaście i ostatnie dwie szanse, trzydzieści pięć nie i trzydzieści trzy, niestety nie. Przechodzimy do ekstralinii, ja tylko naładuję telefon i do Was wracam i będą linie z numerem szóstym. Trzymajcie kciuki. Zaczynamy z tą szóstką, a zaczynamy od diamentu, czyli na bogato. Może taki będzie wynik, też na bogato. Póki co szukamy tego diamentu gdzieś tu. O, są już tu dwa diamenciki. Tak. Mm, tu już nie widać krabik. Czy gdzieś są? Powiem Wam, że nie zauważyłam. A Wy jeżeli zauważyliście, no to pewnie mówicie, ale ślepota. Klapki. Powiem Wam, że no też nie widzę klapek, więc nie wiem co jest. Czy coś jest ze mną nie tak, czy jak, ale może nie ma tych symboli po prostu. Okaże się. Bliżej końca się pewnie okaże. Póki co szukamy korony. Mamy tu.
Pojazd ekspresowy jest tutaj jako pierwszy. O, żeby sakwa wpadła, to już byśmy mieli wygraną. Tak. No niestety, jak zawsze jest piszczenie drapaka, ale przynajmniej wydrapuje co trzeba, więc musi chyba tak już być. Zobaczymy, kiedyś tam może coś wymyślę. Piłka nie ma. Słonik. No i owszem jest. Słoników mamy dwa. O, znowu mamy pomazanego tutaj, pomazany symbol. Już tak było. Ja nic tu nie malowałam, więc coś tam po prostu się zadziało z tym losem, z tą zdrapką raczej. E, więc, ale to w niczym nie przeszkadza, jak się już mieliśmy okazję o czym, o tym dowiedzieć właśnie, to tak nie przeszkadzało w niczym. Księżyc. Jeszcze jakiś księżyc nie widać. Łódź. Hmm, jest. Jest tu na ostatnim kwadracie, ale jest. Kości. O, mamy kości. Kości tu. Kolejny symbol. Podkowa. Będziemy szukać podkowy. Czy znajdziemy jakąś? Nie. Wiatrak. Nie widać ani jednego. No, być może nie ma. Yy, pikawa. Mamy.
To dla Was, za to, że oglądacie. Taka pikawa leci. Oksy od Prady mamy. Znaczy tu jakieś są, jakieś są. Może nie od Prady, ale jednak. Ptak. O, wydrapiemy to takie pole zielone za chwilę. O, klucz by się przydał też. Widzicie, tu jest takie, takie coś, ale to ładnie schodzi, nic nie widać już, jakby śladu nie zostawia. Moneta. Dzisiaj moneta fajnie wpadła w tej zdrapce gorączka złota, co nam dało wygraną, więc fajnie. A co będzie z liniami? Czy da jakąś wygraną? Okaże się dosłownie za kilka minut. Tęcza. I na dole nie ma tęczy. Biedron. Biedron jest. I tu mamy biedrona. Kwiat. Szukamy kwiatka. Mamy kwiatek. I tu mamy kwiatek, to lody niech wpadną może też. Albo przynajmniej o, gwiazda niech też będzie. Klucz nam chyba odpada w tym czasie. Kwiat, dobrze. Cytryna. A wiecie co? Chyba nie wydrapałam oksów. Tutaj nie wydrapałam. Cytryny szukamy. O, to chyba lody odpadły. O, i tu były oksy. Co ja ich nie... Przydałyby mi chyba mi się te oksy, bo nie widzę właśnie. Lody odpadają właśnie tak. Niekoniecznie, ale... A tu przybywa za to popcorn. Gwiazda odpada raczej. Albo się uda coś wygrać, albo nie. Wszystko zależy, jak tam oni sobie już wymyślili dzwon.
Dzwon. Tak, tu mamy, to popcorn też chyba odpada, więc ciężko już będzie wygrać cokolwiek. Ale nigdy nie ma co mówić, nigdy nie. O, wiecie co? Ja mamy linię właśnie, bo dzwon, pominęłam dzwon. Taki ze mnie dzwon. I tu mamy balony, więc mamy linię. Wow. A widzicie, ja już powoli wątpiłam, a jednak nie ma co mówić właśnie o tym, że nigdy coś, bo jednak zaskoczenie. Tu dzwon pominęłam. Nie wiem, jakoś tak trochę się też spieszę, też drapię jak połamana, ale dobra, mamy linię, to jest fajne. Czyli na dzisiejszym odcinku wpadnie wygrana kolejna w liniach. Dobrze. Słońce było jakieś? O, jest. Ale jedno. No dobra, jedno. Ostatni symbol. Motylek. Motylek, motylek. Motylek jest. I to już chyba nie ma motylka. Nie ma. Ale jest na pewno jakaś wygrana. Więc patrzymy szybko. Co mamy? Ja, dwadzieścia złotych. Super. Zapraszam na podsumowanie. Podsumowanie dosyć fajne, bo na pięćdziesiąt złotych wpada trzydzieści złotych, więc fajnie. Ekstra linie kolejne dwadzieścia zera przynoszą, bo jeżeli ktoś oglądał w poprzedni zestaw, to taka wygrana właśnie w liniach była. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapkę. Nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Pa!